Dzień dobry, witam, doktor Light z tej strony. Dzisiaj ponownie na warsztacie reflektor do motocykla B M W tysiąc dwieście G S do modelu K dwadzieścia pięć, czyli popularnego olejaka. Już kolejny raz robimy filmik na ten temat, ale no, zaszła mała zmiana w tych naszych modyfikacjach, więc nadała się okazja, żeby to po prostu pokazać, ponieważ wprowadziliśmy nieco nowsze, nowszą wersję. Oczywiście jest to, jest to opcja, ale w każdym razie trzeba ją przedstawić. Reflektor generalnie po tej, w tej nowej wersji nie różni się wyglądem specjalnie, przynajmniej nie od frontu. Od tyłu jedynie tutaj różni się tym korkiem. Nie ma tutaj takiego prostokątnego sterownika, tylko jest okrągły korek. Sterownik znajduje się pod spodem. Tutaj oczywiście radiator, radiator aluminiowy, to jest wszystko przemalowane, tak żeby tu wyglądało dobrze. No i od frontu jest tak samo, soczewka bilet, podkowa i te dwie dodatkowe soczewki oraz miejsce na oryginalną żarówkę postojową. Tutaj zostaje ta żaróweczka w oryginale. Oczywiście dodajemy żarówkę LEDową, ale chodzi o sam, samą konstrukcję, że tutaj zostawiamy to niezmienione. Jakie zmiany są w tej wersji? No przede wszystkim zmianą jest soczewka. Jest to soczewka takiej samej mocy, takiego samego zasięgu, też oczywiście bilet, z tym, że jest ona nieco mniejsza, nieco lżejsza. Ma też inny sterownik, co też widać od tyłu, że on się mieści już tutaj pod tym korkiem, a, a nie na zewnątrz, co powoduje, że ten cały środek ma nieco mniejszą bezwładność i no delikatnie powinien mniej tutaj latać, być widoczny po prostu wstrząsy na drodze, chociaż i tak będą, ponieważ linia odcięcia, którą generuje taka soczewka, jest nieporównywalnie ostrzejszą żyletką w stosunku do takiego odblasku oryginalnego, który to, który ten reflektor posiada. Także każdy jednak wstrząs niestety trochę będzie widać na tej linii. Z tym za bardzo nic się nie da zrobić, to jest problem większości modyfikacji. No ale cóż, chce się mieć jedno, no to trzeba też przyjąć drugie. Drugą zmianą jest światło do jazdy dziennej. Teraz w tym modelu zastosowaliśmy takie rozwiązanie, że światłem do jazdy dziennej nie jest już tylko podkowa, tylko i podkowa, i te podwójne soczewki świecą nam dla światła do jazdy dziennej. Jednocześnie, oczywiście bez soczewki wtedy, a dopiero po przełączeniu naszego systemu D L Switcher na światło mijania, wtedy dopiero uruchamia nam się soczewka, podkowa zostaje, już wtedy nie zmienia swojej jasności i wyłącza się, wyłączają się te podwójne soczewki, bo one oczywiście by oślepiały w nocy. Zaraz to podłączymy. Jest to, no można powiedzieć, dość subtelna zmiana, ale jednak istotna. Jest to oczywiście opcja, ale tak jak mówię, trzeba to pokazać. Za chwilę reflektor podłączamy i pokażę Wam, o co z tym chodzi.
Ok, mamy to podłączone, e, więc tak jak wspominałem, teraz dla światła dziennego mamy i podkowę, i tą, te podwójne soczewki. Oczywiście jest tutaj jeszcze pozycja, typowo pozycja, ale nie mam tutaj tej oprawki od żaróweczki, e, nie ma tutaj też specjalnie co pokazywać, po prostu to będzie się świecić na biało w momencie, kiedy ta LEDowa żarówka będzie tam włożona i to jest pozycja. E, po odpaleniu motocykla e, mamy nasze światło dzienne teraz w takiej formie, czyli podkowa oraz te dwie soczewki. One mają e, znacząco większy zasięg niż, taki, niż taka podkowa, no bo ona w sumie nie ma żadnego zasięgu. Ona jest takim elementem czołowym, no, świecącym powierzchniowo, a te soczewki już jednak świecą e, dużo, dużo dalej. Także mm, no, będzie tutaj do, do, dużo większa widoczność. E, oczywiście teraz możemy sobie używać światła drogowego. E, w tym momencie światłem drogowym jest e, ta soczewka e, bilet. No i po prostu ona sobie może mrugać. A po przytrzymaniu tego wszystkiego um, przez około pięć sekund załącza nam się na stałe światło mijania, podkowa zostaje bez zmian oraz ten element podwójnej soczewki gaśnie, ponieważ on no, po zmroku nie może się świecić, bo byłby zbyt, zbyt mocno rażący. Ale przy drogowych światłach uruchamia się ponownie, otwiera się oczywiście soczewka dla trybu drogowego i dopala się ten bok. I tak to wygląda. Myślę, że zmiana raczej na plus. Możecie ocenić sami. No cóż, taka, tak to wygląda. Poza tym reflektor nie zmienił się. Możliwe, że w przyszłości wprowadzimy jeszcze jakieś zmiany. Jeśli ktoś też bardzo chciałby, miałby po prostu wizję na, na jakiś inny, na jakiś inny koncept, no to proszę pisać, to możliwe, że da się to zrealizować po prostu. E, powiedzmy taki reflektor typowo e, pod zamówienie. No cóż, to by było na tyle i trzymajcie się, cześć.